Cześć kochani. Dzisiaj wyzwanka. Moje ulubione roczne. Już coraz cieplej się robi. Dzisiaj akurat chłodno było, padał deszcz, ale teraz się troszeczkę poprawiło. Jest taki chłodny wiaterek, ale to dobrze, bo za gorąco to też niedobrze, przynajmniej dla mnie. Jakby tak dwadzieścia stopni, wtedy czuję się dobrze, jak jest trzydzieści, to już nie za bardzo. A, tutaj piętnaście i dziesięć. Także skończymy sobie już kwiecień. piętnaście, dziesięć. dwadzieścia pięć. Tak, plus dwadzieścia pięć. Już trzysta złotych będzie, ale super kwota. I dzisiaj mamy dwudziesty piąty, zero czwarty. O, super, jest piątka. czterdzieści i dziesiątka. dwieście sześćdziesiąt, mhm, jest super, trzysta. O, i może tam pięćdziesiątkę sobie od razu rozmienię. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści i pięćdziesiąt, super. Bardzo fajna kwota. Bardzo lubię to wyzwanko. Super się zbiera. Wyzwanie dwadzieścia sześć tygodni, siedemnaście złotych. O, tu się status skończył. Z drugiej strony napiszę. dwudziesty piąty, zero czwarty plus siedemnaście. I tu razem sto pięć, sto pięćdziesiąt trzy, jeśli się nie mylę. czternaście. Mhm, tak, sto pięćdziesiąt trzy. Jak się pomyliłam, to napiszcie. Także pięćdziesiąt, dwadzieścia, sto pięćdziesiąt i trzy. Trójka. To już mamy.
Jest kolejne wyzwanko. pięćdziesiąt dwa tygodnie. Też będzie siedemnaście. Muszę wymienić tą kopertę, bo się strasznie pobrudziła. Plus siedemnaście, sto pięćdziesiąt trzy, dwudziesty piąty, zero czwarty, trzydzieści, pięćdziesiąt i trzy. Piątki w piątki, pięć złotych i osiemdziesiąt pięć złotych plus pięć, dwudziesty piąty, zero czwarty i jest. Zostało dwadzieścia siedem złotych. Tu bym chciała rozrzucić sześć złotych plus sześć, dwudziesty piąty, zero czwarty, siedemdziesiąt dwa złote. To jest wyzwanie z, z e-booka. Rok kobiety z budżetem, jeśli dobrze pamiętam, od budżetu Justyny. Tak. I tam napisałam dwa. sześć. Tak. siedemdziesiąt dwa. Super. I jeszcze cztery kwadraciki i będzie wiosna odhaczona, ale niech wiosna będzie. Ja bardzo lubię wiosnę, więc dlatego się nie spieszę. Bardzo przyjemne jest to wyzwanko. Bardzo mi się podoba. Myślę, że za rok też będę je kontynuować, do niego wrócę. Tak, tutaj Tu bym chciała to dwadzieścia. Trochę to nadgonić. Wtedy dostanie złotóweczka. Tu wyjątkowo maluję. Nie zakreślam. O, jest dwadzieścia plus dwadzieścia. Już będzie pięćdziesiąt złotych. Super. Już bardzo mi to cieszy. Tu jeszcze została złotówka. Tego wyzwanka pójdzie. Na maj, a najwyżej w maju nadgonimy kwiecień. Plus jeden, sześćdziesiąt osiem złotych, dwudziesty piąty, zero czwarty. I tak osiem minut rozeszło się dziewięćdziesiąt złotych. Ale super, bo są zaoszczędzone. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.